Bardziej gracz zespołowy. Powtórzyłem, utrzymując równy ton, podczas gdy moje pięści zacisnęły się pod biurkiem. Mój szef, Raymond Torres, odchylił się do tyłu w swoim ergonomicznym fotelu obrotowym, a irytująco pewny siebie uśmiech nigdy nie opuszczał jego twarzy. Natalie, jesteś potęgą. Nikt tego nie kwestionuje, powiedział. Ale Brianne rozświetla pomieszczenie. Wie, jak sprawić, by ludzie czuli się komfortowo. Jest po prostu łatwiejsza w pracy, zbyt skupiona na wydajności. To był werdykt, nie mój brak wyników, nie brakujący zestaw umiejętności. Tylko to, że nie rozmawiałam wystarczająco dużo w pokoju socjalnym. Pracowałem w Phoenix Analytics od 6 lat. Miałem 29 lat, kiedy dołączyłem, byłem świeżo po studiach i chciałem się wykazać. Teraz, w wieku 35 lat, stałem się kręgosłupem naszego nowojorskiego biura, zdobywając wielomilionowe kontrakty, optymalizując wewnętrzne systemy firmy i obniżając koszty o ponad 30%. A jednak byłem tutaj. Pominięty przy awansie na rzecz kogoś, kto przychodził późno i wychodził wcześnie, ale śmiał się głośno z każdego żartu kierownictwa. Przez chwilę wpatrywałam się w Raymondę, obserwując, jak udaje, że sortuje akta, oczekując, że skinę głową i przełknę odmowę. Zamiast tego sięgnęłam do torby i wyciągnęłam białą kopertę. Rozumiem, powiedziałam spokojnie, kładąc ją na biurku. Dziękuję za szczerość. Uniósł brew. Co to jest? Moja rezygnacja ze skutkiem za 2 tygodnie od dzisiaj. Jego wyraz twarzy się załamał. Natalie, zaczekaj. Nie spieszmy się z tym. Nie ma pośpiechu, przerwałam, chłodna i opanowana. Masz rację. Skupiam się na wynikach. Dlatego odchodzę. Raymond nie wiedział, że nikt w tym biurze nie zwrócił na to uwagi, że podczas gdy ja podnosiłem wyniki firmy, budowałem też coś własnego. Agencję konsultingową. W pełni finansowaną, w pełni operacyjną i już przynoszącą zyski. Nie odchodziłem pokonany. Stałem się właścicielem. Jeśli czułeś każde słowo, jakby to była twoja własna historia, nie zapomnij zasubskrybować i śledzić dalej, ponieważ to, co Natalie robi dalej, udowodni, że odejście nie oznacza poddania się. To podnoszenie poziomu. Coś, co sprawi, że decyzja Raymonde o awansie będzie wyglądać jak żart, którym naprawdę była. Gdy wyszedłem z jego biura, poczułem na sobie wzrok wszystkich pracowników na Manhattanie. Wieść szybko rozeszła się po 18. piętrze Phoenix Analytics i już mogłam sobie wyobrazić Briannę wybierającą poduszki do mojego boksu. Mimo to trzymałem głowę wysoko, wracając do biurka ze spokojną precyzją. Ponieważ wiedziałem coś, czego oni nie wiedzieli. Wewnątrz mojej koperty z rezygnacją znajdował się drugi dokument. Taki, który sprawiłby, że Raymond zakrztusiłby się swoim porannym espresso. Następne 2 tygodnie były wszystkim, czego można się było spodziewać. Brianne przechadzała się po biurze, jakby urodziła się, by przewodzić, śmiejąc się głośniej niż kiedykolwiek.
Obnosząc się ze swoim nowym tytułem. Pewnego ranka dramatycznie usiadła na rogu mojego biurka. Natalie, mam nadzieję, że nie jesteś zdenerwowana. Wiem, jak ciężko pracowałaś na ten awans. Podniosłam wzrok z nad ekranu, spokojnie kończąc pobieranie każdego raportu, metryki i audytu wydajności, których byłam autorką przez ostatnie 3 lata. Nie dlatego, że moje standardy były na to zbyt wysokie. Ale żeby udokumentować to, co faktycznie zbudowałem. Tutaj. Bez urazy, Brianne. Na pewno będziesz niesamowita. Uśmiechnęła się, już wierząc, że wygrała. Nie wiedziała jednak, że wyniki, za które wszyscy mnie chwalili, nigdy nie pochodziły wyłącznie z zasobów firmy. 3 lata temu zacząłem opracowywać nowy system zarządzania projektami z powodu frustracji. Zaczęło się jako narzędzie osobiste. Rozrósł się jednak do potęgi opartej na danych. Już 6 miesięcy temu złożyłem wniosek patentowy. Zatwierdzenie nadeszła zaledwie w zeszłym tygodniu. A na drugiej stronie mojego listu rezygnacyjnego dokładnie opisałem, ile milionów w utrzymaniu klientów i wzroście wydajności przyniosło to firmie. Tydzień później w mojej skrzynce odbiorczej pojawił się e-mail. Robert Kim, dyrektor generalny Solstice Tech, naszego najzacieklejszego konkurenta. Dowiedział się, że odchodzę. Nasze spotkanie przy kawie przerodziło się w sesję strategiczną. Nie oferował mi tylko pracy. Zaoferował partnerstwo, pełną kreatywną kontrolę i udziały. Przesunął umowę na drugą stronę stołu. Czekaliśmy na kogoś takiego jak ty, powiedział. Kogoś, kto wie, że wyniki mają znaczenie. Kiedy złożyłem podpis, wiedziałem, że tak właśnie wygląda prawdziwe uznanie. Ostatniego dnia mojej pracy w Phoenix Analytics, gdy oddawałem swój identyfikator, Raymond po raz ostatni wezwał mnie do swojego biura. Zadowolona pewność siebie, która go definiowała, zniknęła, zastąpiona przez napięty wyraz twarzy, który graniczył z paniką. Natalie, musimy porozmawiać o tym raporcie, który załączyłaś do swojej rezygnacji, powiedział, wymachując w powietrzu spiętymi stronami, a jego ręce wyraźnie drżały. Dlaczego nigdy nie powiedziałaś nam o tym systemie? Usiadłem naprzeciwko niego, spokojnie wygładzając rękaw marynarki. Próbowałem, Raymond, właściwie to 3 razy. Poprosiłem o spotkania w celu omówienia planu wdrożenia ulepszonych protokołów wydajności. Powiedziałeś, cytuję, skupiamy się na budowaniu bardziej przyjaznej dynamiki zespołu. Spojrzał w dół, ponownie przeglądając raport, a jego twarz bladła z każdą stroną. Ale to jest przełomowe. Oszczędności, modele automatyzacji, wskaźniki zadowolenia klientów, a ty już to opatentowałeś. Przytaknąłem. 6 miesięcy temu. I przyjąłem ofertę kierownictwa od Solstice Tech. Nie mogą się doczekać wdrożenia go w swoich globalnych operacjach. Raymond opadł na krzesło, spuszczając wzrok. Solstice Tech. Natalie, nie, nie możesz. To nasz największy konkurent. A co z lojalnością?
Lojalność, zaśmiałam się cicho. Masz na myśli lojalność, którą okazałaś mi, kiedy dałaś awans komuś, kto nie potrafił dostarczyć cotygodniowego raportu na czas. Wstałem, pozwalając, by mój głos pozostał spokojny, ale zimny. Ten rodzaj lojalności, który pokazałeś, gdy odrzucałeś moje propozycje, bo nie byłam wystarczająco głośna na spotkaniach lub nie przynosiłam kawy podczas burzy mózgów. Otworzył usta, by zaprotestować, ale mu przerwałam. Gdybyś spojrzał poza swoje uprzedzenia, gdybyś faktycznie zwrócił uwagę na moje wyniki zamiast na to, kto śmiał się z twoich żartów, to wszystko skończyłoby się zupełnie inaczej. Dopasujemy się do oferty Solstice, mruknął. Awansujemy cię na starszego dyrektora, tylko. Zostań. Potrząsnąłem głową. Nie chodzi o tytuł. Chodzi o szacunek. Chodzi o bycie widzianym. Gdy po raz ostatni wyszedłem z jego biura, usłyszałem, jak próbuje dodzwonić się do kierownictwa wyższego szczebla. Bez wątpienia próbował wymyślić, jak powstrzymać szkody. Ale było już za późno. Patent był mój, umowa została podpisana. A co do Brianny, cóż, miała się przekonać, że przypisywanie sobie zasług jest łatwe. Dostarczanie wyników już nie. Tego wieczoru, gdy pakowałem swoje rzeczy, znalazłem karteczkę samoprzylepną pozostawioną na moim monitorze. Przykro mi, że odchodzisz, pozostań w kontakcie. Brianne. Uśmiechnąłem się, zgniotłem ją i bez zastanowienia wyrzuciłem do kosza. Brianne znów usłyszy moje imię. Cała branża BY to zrobiła. Mój pierwszy dzień w Solstice Tech był jak wejście na inną planetę. Żadnych ciasnych boksów. Żadnych migoczących jarzeniówek. Zamiast tego narożne biuro z rozległym widokiem na rzekę Hudson i szklaną tabliczką na drzwiach z napisem Natalie Reyes, dyrektor do spraw strategii operacyjnej i innowacji. Ale prawdziwa zmiana nie dotyczyła tytułu czy widoku. Chodziło o to, jak zostałam potraktowana. Robert Kim, dyrektor generalny Solstice, zwołał zebranie wszystkich pracowników, aby mnie przedstawić. Nie było to jednak sztywne ogłoszenie. Opowiedział moją historię, podkreślił moje innowacje, pochwalił moje systemy oparte na danych i dał jasno do zrozumienia, że nie jestem tam po to, by się wtopić. Natalie nie tylko do nas dołącza, powiedział Robert, gdy cała sala konferencyjna ucichła. Wprowadza metodologię zmieniającą zasady gry, która już udowodniła, że oszczędza czas, zmniejsza koszty i zwiększa lojalność klientów. Ma moje pełne zaufanie i będzie miała również twoje. Kontrast z Phoenix Analytics był oszałamiający. Tam byłem duchem, który uratował liczby wszystkich. Tutaj byłem architektem czegoś lepszego i w końcu zostałem zauważony. Ale prawdziwe zwycięstwo przyszło 3 miesiące później. Byłem w trakcie warsztatów strategicznych, kiedy mój telefon zabrzęczał, SMS od Dawida Trane, jednego z niewielu kolegów, Których naprawdę szanowałem w Phoenix. Powinieneś sprawdzić wiadomości biznesowe. Właśnie pojawiło się coś wielkiego na temat Phoenix Analytics. Wymówiłem się, poszedłem do biura i otworzyłem laptopa. Pierwszy nagłówek sprawił, że zaparło mi dech w piersiach. Phoenix Analytics traci 30% klientów po załamaniu w drugim kwartale. Artykuł był brutalny. Opóźnione projekty, przekroczony budżet, trzech największych klientów odeszło, wskaźniki operacyjne spadły, a ich wewnętrzne systemy zostały opisane jako pęknięte i przestarzałe. Ale jeden cytat się wyróżniał. Od jednego z moich byłych klientów poziom usług spadł, powiedział Thomas Kwan, CEO Terenowa. Kiedyś ufaliśmy Phoenix przy dużych wdrożeniach. Teraz nie możemy nawet dotrzymać podstawowych terminów. To tak, jakby stracili kręgosłup swoich operacji. Uśmiechnąłem się. Stracili, ponieważ ja byłem tym kręgosłupem. Struktura, którą uważali za oczywistą, była tą, którą przez 5 lat po cichu udoskonalałem. Brianne nie miała pojęcia, jak ją utrzymać. Kolejny brzęczyk, drugi SMS od Dawida. Brianne ma załamanie nerwowe w pokoju socjalnym. Oparłam się na krześle, światło słoneczne wpadało przez okno. Ja nie potrzebowałam zemsty. Miałem wyniki. Jeśli kiedykolwiek byłeś niedoceniany, pomijany lub przyćmiewany przez kogoś, kto na to nie zasłużył, zasubskrybuj kanał, ponieważ Natalie's Rise dopiero się zaczyna, a to, co stanie się później, sprawi, że cała branża będzie mówić o Natonie, a Raymond w końcu łapie, że Brianne nie ma pojęcia, jak utrzymać cokolwiek na powierzchni. Odłożyłam telefon, a kąciki moich ust zadrgały z ironii. Brianne spędziła 2 lata szlifując swój wizerunek, papugując pomysły innych i uśmiechając się na spotkaniach. Ale teraz musiała to zrobić sama. A Raymond, który postawił na charyzmę zamiast kompetencji, obserwował konsekwencje w czasie rzeczywistym. W międzyczasie miałem o wiele ważniejsze rzeczy na głowie. W Solstice Tech system, który zbudowałem, nie tylko działał, ale zmieniał wszystko. Czas realizacji projektów został skrócony o ponad 50%. Wyniki zadowolenia klientów rosły. Czy wewnętrzne wskaźniki wydajności są najwyższe w historii firmy? Robert zatwierdził już mój plan rozszerzenia systemu na całą firmę, a negocjacje z trzema dużymi firmami zainteresowanymi licencjonowaniem platformy były w toku. Pewnego rześkiego czwartkowego poranka, 6 miesięcy po tym, jak opuściłem Phoenix Analytics, wszedłem do swojego biura i zastałem Roberta stojącego obok mojego biurka z gazetą w ręku. Widziałeś to? Zapytał, trzymając ją w górze. Nagłówek na pierwszej stronie brzmiał: Phoenix Analytics stoi w obliczu pełnej restrukturyzacji w związku z odpływem talentów i awarią systemu. Wziąłem gazetę i skinąłem głową. Widziałem ogłoszenie. Rozwalają to miejsce na kawałki. Zarząd w końcu zdał sobie sprawę, jak źle zarządzali swoimi talentami, powiedział Robert. Próbowali odbudować system wewnętrznie. Ale nie rozumieli architektury. Skończyłem, wiedząc już, dokąd to zmierza. Myśleli, że to tylko narzędzie, ale to myślenie za nim sprawiało, że działało. Robert uśmiechnął się uśmiechem, który mówi ci, że widzi długą grę. Dlatego zarząd jednogłośnie zatwierdził twój awans, powiedział. Od przyszłego tygodnia będziesz naszym wiceprezesem wykonawczym do spraw innowacji strategicznych. Widzieli wpływ, jaki wywarłeś. Chcą, abyś kierował przyszłością. Ciepło rozkwitło w mojej piersi. To właśnie oznaczało bycie docenionym. Nie za pozory, ale za rzeczywisty wkład, za wizję, za wartość. Tego popołudnia, gdy słońce schowało się nisko nad miastem, w mojej skrzynce odbiorczej pojawił się niespodziewany e-mail. Od Raymonda Torresa. Temat: przeprosiny nowy. Mam nadzieję, że ta wiadomość dobrze cię przyjęła. Jestem pewien, że słyszałeś, co wydarzyło się w Phoenix. Chciałem powiedzieć, że się myliłem. Niedostrzeganie twojej wartości było największym błędem w mojej karierze. Twój system był kręgosłupem. Nie zdawaliśmy sobie z tego sprawy, dopóki nie upadł bez ciebie. Zrezygnowałem w zeszłym tygodniu. Zanim odszedłem, upewniłem się, że zarząd dokładnie wie, gdzie ponieśliśmy porażkę, nie słuchając ciebie. Przez dłuższą chwilę wpatrywałem się w ekran. Brianne zrezygnowała miesiąc temu. Okazuje się, że zarządzanie rzeczywistymi rezultatami jest nieco bardziej skomplikowane niż papugowanie haseł na spotkaniach. E-mail od Raymonda był kontynuowany. Wiem, że jest już za późno, by zmienić to, co się stało, ale chciałem, żebyś wiedziała. Miałeś rację. Wyniki mają znaczenie. Szkoda tylko, że nie dostrzegłem tego wcześniej. Z pozdrowieniami. Raymond. Przeczytałem to dwa razy. Był czas, kiedy taka wiadomość otworzyłaby coś we mnie. Czas, w którym uznanie, nawet spóźnione, byłoby wszystkim, czego potrzebowałem. Ale ten czas minął. Teraz, siedząc w moim biurze w Solstice Tech, światło słoneczne łapało krawędź mojego oprawionego certyfikatu patentowego, czułem się spokojny. Za mną znajdowała się tablica z naszego rekordowego kwartału. A obok niej niedawny artykuł Forbesa, w którym nazwano mnie jedną z 10 najlepszych kobiet redefiniujących innowacje w technologii. Słowa Raymonde były przypisem. Moja historia potoczyła się dalej. Nacisnęłam odpowiedz i napisałam. Raymond. Dziękuję za e-mail. Masz rację. Wyniki mają znaczenie. Życzę powodzenia we wszystkim, co nadejdzie. Natalie. Po wysłaniu rozejrzałem się po biurze. Na każdy szczegół trzeba było zapracować.
Nie został mi wręczony. Nie wynegocjowany. Zapracowany. Następnego ranka zwołałem spotkanie całego zespołu. Gdy pokój się zapełnił, rozejrzałem się po twarzach, które naprawdę chciały tam być. Inżynierowie, projektanci, kierownicy projektów. Ludzi, którzy szanowali pracę, a nie tylko politykę. Kiedy pokój się uspokoił, wstałem. Dziś rozpoczynamy naszą kolejną dużą premierę. Ale zanim zaczniemy, chcę opowiedzieć pewną historię. Nie o systemach czy oprogramowaniu, ale o wartości. O dostrzeganiu jej w innych. O tym, że nikt nie definiuje twojej wartości, tylko ty sam. Gdy mówiłem, widziałem kiwające się głowy. Rozszerzające się oczy. Ludzie pochylali się. Nie tylko do treści, ale do lekcji. Zrozumieli to. Zrozumieli, że ta firma, nasza firma, nie została zbudowana na dymie i lustrach. Została zbudowana na treści. Na odwadze mówienia, nawet gdy nikt nie słucha. Późnym wieczorem pojechałem do domu. Gdy mijałem Phoenix Analytics, zwolniłem. Ich ogromne logo, niegdyś symbol wszystkiego, czego pragnąłem. Teraz wyglądało na wyblakłe. Przestarzałe. W jednym z górnych okien wisiał znak do wynajęcia. Zmniejszali zatrudnienie. Znowu. Ale nie czułem się zwycięzcą. Czułem wdzięczność. Wdzięczny, że nie dostrzegli mojej wartości. Wdzięczny, że mnie wypchnęli. Wdzięczny, bo nieświadomie zmusili mnie do zbudowania czegoś lepszego. Ponieważ czasami największe okazje przychodzą wraz z odrzuceniem. Czasami bycie zbyt skoncentrowanym na wynikach jest dokładnie tym sposobem myślenia, który cię wyróżnia. A czasami najlepszą odpowiedzią na bycie niedocenianym jest zbudowanie czegoś tak potężnego, że nie mogą cię już ignorować. Mój telefon zabrzęczał. Wiadomość od Dawida rozświetliła ekran. Zarząd Phoenix pyta o ciebie. Zastanawiają się, czy rozważyłbyś powrót na stanowisko CEO. Przez chwilę wpatrywałem się w wiadomość, po czym powoli odpisałem. Dzięki, David. Ale jestem dokładnie tam, gdzie powinienem być. I miałem to na myśli. Ponieważ prawdziwy sukces nie polega tylko na udowadnianiu ludziom, że się mylą. Chodzi o udowodnienie sobie, że ma się rację. Chodzi o uhonorowanie własnego potencjału, nawet jeśli nikt inny go nie widzi. Chodzi o odmowę kurczenia się tylko po to, by dopasować się do czyjejś wizji. Kiedy wjechałem na podjazd mojego brooklyńskiego domu, pomyślałem o wszystkich innych Nataliach. Cichych profesjonalistach wykonujących wyjątkową pracę, którzy zostali pominięci, ponieważ nie byli wystarczająco błyskotliwi lub polityczni. Może ta historia, ta, którą żyłem, dotrze do jednego z nich. Może będzie to impuls, którego potrzebowali, by przestać czekać na pozwolenie i zacząć wytyczać własną ścieżkę. Ponieważ czasami odrzucenie nie jest ścianą, ale platformą startową.
Przyjmujesz zniewagę, przyjmujesz wątpliwości i wykorzystujesz je jako paliwo rakietowe do zbudowania czegoś silniejszego, czegoś, co zmieni, nie jesteś wystarczający, jesteś niezastąpiony. Tego wieczoru, gdy siedziałem w swoim domowym biurze, przeglądając globalne propozycje licencyjne dla naszego opatentowanego systemu, poczułem głębokie poczucie jasności. Nawet spokój. Nad moim biurkiem wisiały słowa, które Raymond wypowiedział kiedyś jak obelgę. Za bardzo skupiasz się na wynikach. Zabawne jest to, że miał całkowitą rację. I to skupienie przywiodło mnie tutaj. Do przywództwa, do innowacji, do celu. Do miejsca, w którym zawsze miałem być. Jeśli dotarłeś tak daleko, dziękuję, że przeszedłeś tę drogę ze mną. Chętnie wysłucham Twoich przemyśleń w komentarzach. Powiedz mi, czy kiedykolwiek zostałeś przeoczony? Czy kiedykolwiek powiedziano Ci, że jesteś zbyt poważny, zbyt ambitny lub zbyt skoncentrowany? Ponieważ wiem, jakie to uczucie. I chcę, żebyś wiedział, że nie jesteś za bardzo. Nie jesteś niewidzialny. Nie wyobrażasz sobie tego. Twoja wartość nie maleje tylko dlatego, że ktoś jej nie dostrzegł. Jeśli ta historia znalazła w tobie oddźwięk, rozważ subskrypcję, nie tylko po to, by śledzić moją podróż, ale by dołączyć do przestrzeni, w której celebrujemy ludzi, którzy pokonują przeciwności losu, którzy odmawiają osiadania na laurach i którzy walczą o zbudowanie czegoś prawdziwego. Chcę usłyszeć także Twoją historię. Zostaw komentarz poniżej i porozmawiajmy, bo jeśli moja podróż może być zwierciadłem dla Twojej, to może razem przypomnimy sobie nawzajem, że odrzucenie nie jest końcem historii. To początek Twojego własnego rozdziału, w którym to Ty piszesz zasady, w którym to Ty definiujesz zwycięstwo. Nie przestawaj budować, nie przestawaj wierzyć i nigdy nie pozwól, by ktokolwiek sprawił, że poczujesz, że wyniki są czymś złym. Oni po prostu boją się Twojego potencjału.